Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl. Rafał, drugi raz w tym roku w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski na swojej ulubionej trasie.
Tak, ale zawsze podkreślam, że ulubiona jest dlatego, bo atmosfera tutaj w Sopocie jest rewelacyjna. Wiadomo, plaża Molo, ale jeśli chodzi o konfigurację odcinka tutaj, to no nie bardzo mi to pasuje. Wiadomo, że niby ta trasa jest bardzo rajdowa, okej, lubię takie warunki, ale tak naprawdę jest bardzo niebezpieczna i dosyć dużo problemów przysparza mojej rodzinie, żeby się zgodziła, żebym tu wystartował i myślę, że każdy zawodnik ma takie problemy, bo na pewno nie jest przystosowana do takich prędkości. Co nie zmienia faktu, że mi się podoba, bo naprawdę zdecydowanie adrenalinę mam większą przyjeżdżając tutaj niż na innych trasach wyścigowych w Polsce. Dlatego tutaj z tego wynika, że co roku się pojawiam.
No właśnie, w tamtym roku dwa zwycięstwa, w tym roku chyba też powinny te wyniki być bardzo dobre.
No mam nadzieję, że tak będzie, że wszystko dopiszę, że serwis spisze się na medal i samochód po pierwsze się spisze na medal i nie odmówi posłuszeństwa, tak jak miało to miejsce w Limanowej. W Limanowej no, mieliśmy bardzo duże szanse i myślałem, że już mam to w kieszeni, że <laughs> podjadę ten ostatni podjazd i to by się ziścił mój sen, bo byśmy z naszych wyliczeń wygralibyśmy generalkę klasy Mistrzostw Europy. No ale niestety nieszczęsna przepustnica elektroniczna odmówiła posłuszeństwa. W tej chwili wyeliminowaliśmy ten problem, mamy inną przepustnicę już bez tej wady i już auto jest o ten element bezawaryjne. Więc mam nadzieję, że to wszystko dojdzie do skutku i jutro pokażę i w niedzielę pokażę, że jesteśmy w stanie wygrać. I to w dodatku z jakimś rewelacyjnym czasem i na pewno chcę też tutaj ten rekord połknąć.